Cześć, witajcie, promocja Betclic dla nowych graczy wciąż aktualna. Jeżeli założycie konto w tym polskim legalnym serwisie i przy rejestracji podacie kod promocyjny strefa pięćdziesiąt, to możecie zagrać jakikolwiek kupon maksymalnie za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli ten nie wejdzie, wraca do Was pięćdziesiąt złotych, które od razu możecie wypłacić. No i standardowo zabawa o pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza Betclic. Komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. A zatem przejdźmy do typów. Miłego oglądania. Holandia, Norwegia. Naszym zdaniem ten mecz wygra reprezentacja Holandii. Jest to mecz ostatniej kolejki fazy grupowej eliminacji do Mistrzostw Świata. Holendrzy są liderem tabeli. Rozegrali dziewięć meczów, w których wywalczyli dwadzieścia punktów. Norwegowie zajmują trzecie miejsce. W dziewięciu meczach zdobyli osiemnaście punktów. Również osiemnaście punktów ma druga w tabeli Turcja. Zarówno Holandia, jak i Norwegia nie mogą być zatem pewne występu na Mistrzostwach Świata. Sądzimy jednak, że Holandia w tym meczu okaże się lepsza i przypieczętuje swój wyjazd na turniej mistrzowski. Gra przed swoimi kibicami, co zawsze może dodać dodatkowej motywacji. Ponadto Norwegowie w poprzedniej kolejce zremisowali u siebie bezbramkowo z Łotwą, co może kiepsko wpłynąć na morale piłkarzy ze Skandynawii. Liczymy zatem, że Holendrzy od początku meczu zaatakują swoich rywali i będą sobie tworzyć okazje strzeleckie, które zamienią na bramki i wygraną w meczu. Finlandia, Francja. Uważamy, że ten mecz wygra reprezentacja Francji. To także jest mecz ostatniej kolejki fazy grupowej eliminacji do Mistrzostw Świata. Finowie zajmują drugie miejsce w tabeli. W siedmiu meczach zdobyli jedenaście punktów i mają tylko dwa przewagi nad trzecią Ukrainą. W poprzedniej kolejce obie reprezentacje wygrały. Finlandia pokonała trzy jeden Bośnię i Hercegowinę, zaś Francja rozbiła osiem zero Kazachstan. Sądzimy, że Francja będzie chciała wygraną zakończyć tę eliminację. Trójkolorowi podejdą do meczu podbudowani rozgromieniem Kazachstanu. Ponadto kadra Francji jest lepsza jakościowo i wartościowo od kadry Finlandii. Liczymy zatem, że goście będą atakować swojego rywala, stwarzać sobie sytuację do zdobycia gola, które zamienią na bramki i wygraną w spotkaniu. Tak oto prezentuje się nasz kupon. To tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o promocji Betclic, kod strefa pięćdziesiąt. Wpadajcie na Face'a, subskrybujcie kanał. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.